Witam, w tym odcinku przedstawię Wam swój projekt, który ostatnio wymyśliłem, a będzie to budżetowa płyta balistyczna. Teraz Wam się wyświetla obrazek, który ładnie pokazuje teorię działania takiego wkładu balistycznego. I oczywiście na tej zasadzie coś próbowałem zbudować w piwnicy. Jak mi wyszło? Zobaczymy. Mam nadzieję, że wytrzyma strzał z kałasznikowa, ale to się okaże w dalszej części tego odcinka. Całość chciałem zbudować jak najniższym kosztem, także żeby tutaj zaraz ktoś nie pisał w komentarzach, że o, mogłeś kupić kevlar, mogłeś tamto kupić. Nie, ja chciałem zrobić to jak najniższym kosztem, taki projekt, żeby to sobie zbudować piwnicę i przetestować i zobaczyć, czy takim niskim kosztem, praktycznie zerowym, można zbudować działający wkład balistyczny. Tak się prezentują wszystkie materiały. Półtora centymetra sklejonych ze sobą klejem i taśmą. Yy, katalogów takich ze sklepu zwykłych. pięć milimetrów, pięć milimetrowa taka blacha, zwykła stalowa. Yy, tu miała taką dziurę. To ją zakleiłem taśmą, żeby jak tutaj pocisk trafi, to żebym wiedział, że trzeba powtórzyć po prostu strzał. Tu jeszcze kupiłem trochę tej blachy. Eee, to można coś z tego zrobić. Takie blaszki. Nie wiem, czy to wykorzystam, ale zobaczę jeszcze. I płytki ceramika. Eee, podkleiłem to tak taśmą i papierem, żeby się po trafieniu od razu nie rozsypało. Ale nie wiem, szczerze mówiąc, jak to będzie wyglądało, bo no widzicie, to się trochę odkleja. Ten, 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 ten papier. Eee, I dwie warstwy tego będą. Tu mam jeszcze tej ceramiki. Jakbyście się pytali o koszty, to za te wszystkie kawałki blachy, ich pięć kilo było, siedem złotych na złomie. No. To z gruzu odzyskane. To też za darmo. Katalogi za darmo miałem w domu jakieś z sklepów jakiś tam, nie? Także kosztowo to wychodzi naprawdę niewiele. Pierwsze warstwy, czyli stal i papier się już ze sobą mniej więcej skleiły. I teraz będę dokładał kolejne. Czyli na samym początku będzie to, ta blaszka. Później dwie warstwy ceramiki. Także zabieram się do klejenia. Kleję tym samym, jeżeli ktoś by się pytał.
Wszystko tutaj już skleiłem, przycisnąłem ładnie, żeby dobrze się skleiło i teraz pozostaje mi tylko poczekać. Wymiary to cudo ma takie pięć centymetrów, dwadzieścia siedem, no dwadzieścia jeden, dwa. Waży około siedem kilo, sześć siedem kilo, coś takiego. Nie jest to jakoś mega, mega cienkie, ale wiadomo, to jest wszystko chałupnicza robota. Tu nie ma żadnych technologii, to wszystko są rzeczy, można powiedzieć, e, takie, które każdy ma. Ale wyszło całkiem nieźle, jeszcze pewnie zrobię jakieś drobne zmiany kosmetyczne, to się już wstępnie skleiło. Jeszcze na noc to przycisnę, żeby tam ten klej ładnie związał. No i tyle. Tak to wygląda. Teraz czas na testy. Na początku dziewięć milimetrów nabój i zobaczymy. Według mnie nie powinno przepuścić. dziewięć milimetrów. Trafiłem w ten taki słaby punkt. Ciepło jest tutaj trochę, ale nie ma. Nic nie przeszło. Nawet nie ma z tyłu wygięte. Później e, to całe na warstwę tą taśmę rozkleję, żeby było ładnie widać, e, gdzie te pociski się zatrzymały. pięć pięćdziesiąt sześć milimetra. Trafienie. Ale penetracji brak. Wszystko tutaj jest. Nawet ten pocisk nie był blisko, bo ta blacha nie jest wygięta. siedem sześćdziesiąt dwa, A K czterdzieści siedem, tutaj strzał, trafienie, ale penetracji nie ma. Tutaj się ta blacha trochę wygięła, czuć, ale nie przeszło. Także wszystko działa. Udało mi się zrobić płytę balistyczną. Jak mogliście widzieć, płytka wszystko wytrzymała. E, nie nagrywałem tego, ale tu jeszcze dostała z pistoletu dziewięć milimetrów. Jak widać, nawet chyba ten pocisk nie wszedł ogólnie nawet do tej warstwy papieru, tylko się zatrzymał na tych płytkach i tak zagrzybkował. I teraz wyciągnę resztę tych pocisków, co tu w środku siedzą. Na pierwszej warstwie ładnie widać poszczególne pociski. Tu jest dziewięć milimetrów, tu dziewięć milimetrów i e, kałasznikow i tutaj pięć pięćdziesiąt sześć.
Jak widać, wszystkie warstwy ze sobą ładnie zadziałały, współpracowały i dzięki temu żaden pocisk nie przeleciał, jak i dziewięć milimetrów, pięć pięćdziesiąt sześć i siedem sześćdziesiąt dwa. Także myślę, że projekt można uznać za udany.
To udało mi się wygrzebać z tego wszystkiego. Jak widać niewiele.
Wszystko tutaj sfragmentowało. I ten pocisk dziewięć milimetrów, co tak w bok tutaj walnął, nie wszedł za głęboko, można było go wyciągnąć. Reszta naprawdę nie mam pojęcia, gdzie jest. Przeszukałem to, nie znalazłem.
To by było na tyle z tego filmu. Pamiętajcie, żeby go ocenić, skomentować, jeżeli Wam się podobało. Cześć!